Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na naszym stole ponownie wiertarka Parkside'a, a spowodowane to jest tym, że musimy zacząć pracować troszeczkę z żywicami i potrzebujemy skasować luz na wrzecionie, czyli żeby nam wiertła ani żadne inne akcesoria nie biły. To co?
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Słuchajcie, długo się zbieraliśmy do tego, e, aby e, zacząć używać tej wiertarki stołowej, dlatego że jak e, zauważyliście, zaczynamy powolutku pracę z żywicami, e, dlatego potrzebujemy e, maszyny, która będzie nas wspierała w tych pracach. Dlatego nasz dzisiaj e, film będzie oparty właśnie, e, spróbujemy, tak jak Jacek wspomniał na początku, postaramy się zlikwidować jeden z luzów, e, który mamy przy głównym narzędziu. E, zobaczymy, <clears throat> czy nam to wyjdzie. No będziemy, no metodą prób i błędów, no będziemy się starać, żeby to po prostu zlikwidować i będziemy po każdym szczeblu e, zajmowali się dodatkowymi modyfikacjami.
Tak jest. Nie będziemy może tego wszystkiego już aż tak bardzo mocno precyzyjnie pokazywać. Pokażemy Wam w skrócie. Mamy kilka rzeczy, które podpatrzyliśmy od Bogdana.
Tak, oczywiście, tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Majsterkowicza W B. Cześć Bogdan. I mniej więcej pewne rzeczy będziemy robić podobnie, pewne rzeczy będziemy robić po swojemu, bo musimy ją po prostu dostosować do swoich warunków.
Mhm.
Poza tym no, to, co zrobił Bogdan, to już jest kombajn pierwszej kategorii.
Tak, użycie, użycie właśnie całkiem innej podstawy, zamontowania e, rury, zalania żywicą, e, tak, modyfikacja, uszczelnianie tego, naprawdę szacun, że poświęcił na to czas.
Betonem, rury, tam no ma, masę. Tak jest. Natomiast my tak na dobrą sprawę tej wiertarki będziemy głównie potrzebować w tej chwili e, jako szlifierki trzpieniowej i do...
I jako polerki.
Tak jest. I do polerowania. Mamy tutaj dwa fajne zestawy, e, które nam podwoją wartość tego sprzętu. E, a tak zupełnie serio, słuchajcie, no to musimy mm, zlikwidować ten luz, bo będzie nam się po prostu kiepsko polerować i jeśli będzie takie bicie, jak jest w tej chwili, to będziemy mieli przy większych powierzchniach po prostu nierówno wszystko spolerowane, nierówno obrobione, więc, więc jakby potrzebujemy się tego luzu pozbyć w pierwszej kolejności.
Mhm.
Na razie zostaje nasz patent z klinem.
Nasz... Tak, zgadza się, żeby nam nie hałasowała.
Natomiast popracujemy, tak, popracujemy nad nią bardziej yy, w najbliższym czasie, ale zaczniemy dzisiaj od tego, co dla nas najważniejsze. To co? Myślę, że nie będziemy tutaj przedłużać. Zrobimy to mniej więcej na przyspieszeniu yy, i działamy.
Tak. A Was zapraszamy.
Zapraszam. Zamontowaliśmy wiertło.
No jak widzicie, ona bije. To z której strony by się nie spojrzało, widać to. W związku z tym odłączymy ją od prądu i bierzemy się za robotę, albo może żartowałem. Żeby nie było. Odkręcamy sobie włącznik. Zobaczymy, co tu jest pod spodem. Bogdan mówił, żeby szukać tutaj. Mhm. Czy tak to wygląda? Tutaj w środku są dwie kolejne śruby na podkładkach. Jedna jest tutaj, druga jest tutaj. Natomiast śruba do kasowania jest tutaj, więc musimy się pozbyć całej obudowy. Cała Polska na ciebie patrzy, tu śrubki lecą. Ok. To mamy. O! No nie, w tą stronę się tego nie możemy pozbyć. Nie chcę rozłączyć tego włącznika, bo on jakby najlepszy jakościowo nie jest. Więc po prostu postaramy się jakoś poradzić sobie w inny sposób. Musimy sobie w tej chwili dobrać kluczyk i potrzebujemy płaskiego śrubokręta i zobaczymy, jaka będzie różnica po regulacji. Odkręciliśmy sobie naszą nakrętkę. Bierzemy sobie śrubokręt. Musimy dokręcić trochę i dokręcamy do momentu, czyli jeszcze do momentu, w którym nam przestanie po prostu samo wracać. Już w tym momencie wiem, że przegiąłem. Mam za... Zobaczcie, mam problem z opuszczeniem. To jest dosyć precyzyjna robota.
Mhm. Czy powiedzmy, że prawie. Czy nie wraca do końca. Czyli żebyśmy nie musieli cofać. O! Myślę, że to będzie. Mhm. Każdy pół obrotu ma znaczenie. Każdy ćwierć obrotu ma znaczenie. Ok, czyli tutaj już myślę, że jesteśmy w tym momencie, w którym być powinniśmy. Zobaczymy jeszcze troszkę. No tu już jest za mocno. Czy w naszym wypadku to jest ta właśnie pozycja. Jest ok, no lepiej nie będzie. Jak widzieliście, jest trochę z tym zabawy, jest trochę z tym próbowania, ale
Teraz musimy skupić się na tym, aby nie przekręcić naszego śrubokręta i tylko nakrętkę przykręcić właśnie kluczem.
tak,
Może... O, tak będzie lepiej.
to wymaga, wiadomo, że we dwóch zawsze łatwiej. Okej. Okej, skręciłem.
Słuchajcie, jest, jest lepiej.
Znaczy lepiej to działa. Teraz, żeby jakby B H P stało się zadość, skręcimy włącznik i zobaczymy, jak to wygląda na naszym wiertle. To co? Patrzymy, jak to wygląda. Można?
No bunkrów nie ma, ale myślę, że jest dużo lepiej.
Jest na pewno, jest zdecydowanie lepiej niż było. Pozbyliśmy się troszeczkę tego bicia, latania wiertła na prawą i na lewą stronę.
No i co? I na chwilę obecną możemy wziąć sobie stolik dużo niżej, zamontować już nasze akcesoria i zająć się tym, do czego one zostały stworzone.
Pierwszy kłopot za nami. Udało nam się ograniczyć, yy, może nie zlikwidować, ale ograniczyć luz, który występował na samym początku po zakupie yy, naszej wiertarki stołowej. Teraz jest zdecydowanie lepiej. E, słuchajcie, mechanizm oczywiście e, zmniejszyliśmy jego moment e, powrotu. Nie wraca z taką maksymalną prędkością, wraca oczywiście troszeczkę szybciej, ale e, udało...
Powinien jeszcze troszeczkę wolniej, ale to już było po prostu poza granicą e, tego sam, samopowrotu.
Tak. E, no i co możemy wam powiedzieć? E, dla nas jest to lepiej, e, bo jeden problem mamy już za sobą. Jest kilka jeszcze takich e, modyfikacji, które wymagają e, naszej interwencji, e, zwłaszcza górna pokrywa, naciągnięcie paska. E, oczywiście zobaczymy z czasem, może jeszcze coś zmodyfikujemy, jeżeli chodzi o podstawę, ale może to na samym końcu.
Ale to... Tak, to jeśli chodzi o podstawę, to mieliśmy taki pomysł, żeby w ogóle zrobić jeżdżącą szafkę, do której ona już będzie bez tego stolika jednego i drugiego przytwierdzona na stałe. Ale to może kiedyś. Na chwilę obecną potrzebujemy jej po prostu do tych naszych dwóch akcesoriów. Fajnie by było, żeby tymi akcesoriami nie rzucało, więc myślę, że tak będzie wystarczająco. Natomiast już wiem teraz, że to, co nas czeka przed e, tym, zanim w ogóle rozpakujemy te akcesoria, je nagramy dla Was i zanim zaczniemy bawić się tymi żywicami, to musimy jeszcze usiąść nad tą pokrywą, bo nie będzie się dało tego oglądać.
Tak, bo jak nawet widzicie, tak, jak widzicie, ona po włączeniu strasznie mocno e, hałasuje, tym bardziej, że jeszcze mamy zamontowany nasz klin, e, który, e, który po prostu e, ucisza troszeczkę to bębnienie.
<laughs> Tak jest, bez klina.
<laughs> Chcesz włączyć?
Tak, bez klina działa to tak.
A jak włożymy klin?
To jest o niebo lepiej.
Jest o niebo lepiej. Jeszcze, jak słyszycie, musimy kilka rzeczy wyregulować.
Ale no już jest całkiem nieźle. Myślę, że tutaj pojawi się być może jakaś uszczelka między górną a dolną klapą.
Mhm.
E, natomiast jeśli chodzi o tył, to pomyślimy, może coś wydrukujemy na drukarce trzy D i dokleimy po prostu jakiś dystans plastikowy. Ale to już w jakiejś tam innej, kolejnej części. To, co potrzebujemy nią zrobić, już teraz możemy. Tyle, taka szybka modyfikacja, myślę, że nie ma się więcej co nad tym rozwodzić. Standardowo co?
Zapraszamy Was na naszego Facebooka, Instagrama, Twittera.
Tak jest. Na live i vlogi, na live, które są co niedzielę o dwudziestej, na vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia, aczkolwiek dawno nie było.
Tak, to oczywiście. Eee, linki do wszystkiego macie pod każdym z naszych materiałów.
Tak jest. Zapraszamy również na nasz drugi kanał, a my tymczasem kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i działamy dalej. Trzymajcie się, hej.
Cześć!